A dzisiaj part dwa, gdy, gdy Malwina rodzi. Uch, dobra. Hmm, pewnie i tak i tak nikt nie przyjedzie zobaczyć mojego dzidziusia. To jest Nikoś. Spokojnie, kochanie, nie płacz. Dobra, poczekajcie. Dobra, chodźcie, idziemy przywitać mamusię. Tak, idziemy, no chodź. Chodź ty też, Tosia. No. Mama! Dzieci, przyszliście? Zobaczcie właśnie Nikosia. To jest Nikoś, wasz brat młodszy. Nikoś! Jaki słodziak. Hihi. Tak, słodki. Gratulacje, siostro. Dzięki, dzięki. Ale cute. O, to jest mój braciszek. Jaki słodki. No. Oj, chyba już musicie iść. Ale obiecujemy, że wrócimy. Mm, znaczy, że wy wrócicie już jutro. Dobra, no i jeszcze poczekaj, bo ja się idę zapytać, czy może dostać coś do jedzenia. No dobrze. Oj. No. No popatrz, Haniusia. Weźmiemy coś dla twojego brata? Lody? Nie, niedobre lody dla brata. Brawo. No to może gruszeczkę dla mamy? Tak, no i soczek. No weź soczek. No. I zaniesiemy mamusi, tak? Tak. A no i jeszcze możemy zanieść takiego... O. Ej, no dlaczego zjadłaś? Hihi. Dobra. Dam ci do rączki, to mam nadzieję, że nie zjesz. Żono, co tam? Przynieśliśmy tobie, tobie jedzenie. Proszę, mamusiu, piciu. I winogronko. Wracaj jak najszybciej. Dobrze, postaram się. Pa, mamo. Pa, pa. Dobra, chodźmy do domu. Uch, okej. Dobra, już pojechali, jak widać. No dobra, no to ja poczekam tutaj do nocy, potem pójdę spać. Kilka godzin później. Och, dobra, już jest noc, to ja może lepiej już pójdę spać. Och, dobra, pogaszę wszędzie światła chyba, bo już nikogo tutaj nie będzie.
Więc dobra. Pogaszę wszędzie światła. Tutaj u tego dziecka i tutaj niech będą. Tutaj też pogasimy. I ty idziesz tu. Dobra. Uch, dobra, idę spać. Z, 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 z.
Ej, w końcu nawet pani nauczycielka mi pomogła bardziej niż ty. No i właśnie, ona mi powiedziała. Przyszedł Simon, to w sumie mimo, że te bullerzy byli bardzo źli, zasługiwali na taką złą karę.
Uch, dobra.
Dziwne, z tego taki Nie wiem, nie wiem, jakby to nie była dyrektorka.
Skarbie, to idź tam spać. Rano. Halo, proszę pani, proszę wstajemy, wstajemy. Och, dobrze. Nie, nie, proszę tutaj siedzieć. Ja pani zaraz przyniosę śniadanie i zaświecam, pozaświecam wam światła, dobra. Pozaświecam w ogóle w całym tym szpitalu światło. Dobra. Tu zaświecimy lampy. Um, tu jeszcze. Tu. Um, tu i tutaj też. No i tu, dobra. Już i teraz. Tak, kto tutaj nie jadł? Okej, no to ty nie jadłeś. Mogę, mogę wziąć? Tak. Dobrze. Bo mamy tutaj taką pacjentkę trochę słabą. Weźmy jeszcze jabłko i to powinno chyba wystarczyć na śniadanie. A no i dla dziecka wezmę jeszcze butelkę. Okej. Proszę o nakarmienie dziecka najpierw. Dobrze, oczywiście. Pij, skarbie, pij. O, jakie słodki. Dobra. No to to dla pani tutaj banan. Niech na razie maluszek sobie śpi. I to dla pani banan i jabłko na śniadanie. I można popić sokiem. A, no i mam dobrą wiadomość. Możliwe, że y, jutro, znaczy Boże, co ja gadam, dzisiaj, już prawie zaraz, no to pani już będzie mogła wracać z dzieckiem, więc pani już może się przebierać. E, no i co? No i może pani iść już z dzieckiem. No dobrze, dziękuję. Okej, to ja się przebiorę. Nie patrzcie, zrobię sobie prysznic. Dobra, przebieram się, okej. Uch, nareszcie te inne ubrania niż te ze szpitala. W ogóle te, no to jakoś, nie wiem, było jakieś dziwne jak dla mnie. Dobrze, to ja już biorę malu maluszka, no i co? Już mogę iść? Tak, proszę, już pani może iść. Dobrze, dziękuję.
Więzienie dla moich dzieci szkolnych.
Okej, dobra. Okej, dobra.
Dobra, tu jest wielki, wielki sklep. Aha. Dobrze, to ja może coś kupię. Dzień dobry. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, przepraszam, zaspałem. Nikogo tutaj ich na razie wcześniej nie było, więc przepraszam. Dobrze, już tam idę. No, dzień dobry, poproszę. Mm, martwa ryba? Okej, nieważne. Ym, o, tutaj są fajne zabaweczki, dobra. No to poproszę tą, o, tą zabawkę. Dobrze. Nareszcie ktoś kupił tą zabaweczkę. No, właśnie moja córka bardzo lubi takie zabawki. No i co? No to to chyba tyle, bo ja ogólnie tam już dostałam jedzenie. Dobrze, wiem, że pani nie ma przy sobie pieniędzy, ale tutaj można wypłacić. To będzie razem siedem złotych. Dobrze, proszę. Proszę bardzo, do widzenia. Do widzenia. Ech, dobra, gdzie tu się wychodzi? O, dobra, tutaj po prostu. Tum, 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 tup, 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 tup. Kochani, zaraz mama wróci. Tak, nareszcie, tak. Dzień dobry. Otwieram. Hejka, jestem już dzieciaczkiem. A, hej! Dobra, to ja może... Och, dobra, jeszcze mnie trochę boli brzuch, ale... Proszę, to dla ciebie, Haniuś. Jej, mamo, dzięki. Dobra. Uff. Maluszku, potrzebujesz coś zjeść. Siadaj tu.
Nie przy kolegach, nie! O nie, nie, tato, proszę nie!
I zrobimy ci...
O jest, dobra.
A nie, bo ty możesz na razie tylko mleczko, zapomniałam. Dobra, poczekaj. Okej, dobra. Chodź tutaj, Niuniu. No i nakarmimy ciebie.
A, może pójdę. Halo, proszę.
No, piju, piju.
Chociaż jedną kanapkę, proszę. Może chociaż
Mhm. Dobrze. A przechodząc, no to jak już w sumie to prawie już się kończy ten odcinek. No to przechodząc, mm, to sobie na chwileczkę tutaj usiądź, Niuniu. A ja przez ten czas nakarmię zwierzaki. A więc tak. Dla maluszka będzie karma kocia. Dla Milci będzie też kocia karma. I dla Mycia to będzie też taka mokra karma. Jakby. To są bardziej przekąski. No to tu dajmy tutaj. I tak, tu jest dla piesków. To będzie dla gwiazdki. Okej, dam jeszcze puszkę. Bo jest w sumie nawet sporo puszek. Dobra, dam to tutaj. I weźmiemy puszkę. I puszka będzie dla Queen.
Próbuję. A, uczyłem się.
I jeszcze dla Wojtka i
dwadzieścia plus... O nie! Obliczenia.
Wojci. Dobra.
Dobra, ja też coś napiszę.
I teraz jeszcze weźmy puszki dla, mm, dla Puś, Pusi, um, dla
To jest bardzo słabe zachowanie Nubek wystawia.
Janci.
Nubek, Nubek. O, a ciekawe co on To, to mój sprawdzian, y, proszę pani.
Uch, i jeszcze dla,
Dobra, ty też jedynka, co to jest w Kwiatka.
dla Puszka. Dobra.
Y, proszę pani.
No to jak, idziecie w końcu?
Proszę,
Tak, idziemy. Dobra, no to chodźcie.